W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa w dzień zwiastowania. Bądź od nas pozdrowiona, o Najświętsza Maryjo Panno, w tym dniu, w którym Cię niegdyś pozdrowił anioł z nieba do Ciebie posłany. Jesteś pełną łaski, Pan z Tobą. Znalazłaś łaskę u Boga nad wszystkie córki ludzkie. Błogosławionaś Ty między niewiastami. Bóg Cię wyniósł do najwyższej godności w niebie i na ziemi. Zostałaś obrana za matkę tego, który jest Synem Najwyższego od wieków, a który w czasie za sprawą Ducha Świętego jako człowiek począł się w Twoim żywocie i narodził się z Ciebie. Szczególnie w tym dniu cieszymy się, o Najświętsza Maryjo Panno, z Twojej godności i tej tajemnicy wcielenia Syna Bożego, na której się zasadza zbawienie całego rodzaju ludzkiego. Dzięki składamy i wielbimy Boga, że tak wielkie rzeczy uczynił Tobie i nam przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Lecz i od Ciebie, o Najświętsza Maryjo Panno, uczymy się, jak potrzeba być pokornym przy łasce Pana Boga i że ci tylko podobają się Bogu i wejdą do Królestwa Niebieskiego, którzy pełnią wolę Jego świętą i wiernie Mu służą. Przy najwyższej godności, jaką Cię Bóg zaszczycił, o Matko Zbawiciela naszego, zostałaś pokorną w Jego obliczu. Oto ja, służebnica Pańska, rzekłaś do anioła, niech mi się stanie według słowa Twojego. O, uproś mi tę łaskę, aby mnie Twój przykład nauczył być pokornym, abym w tym tylko widział sławę moją, że jestem sługą Twoim. Uproś mi, o Matko litości, abym równie godnym, Tobie podobnym, mógł stać się sługą Boga, Jego wolę zawsze wiernie wypełniać, a przez to stać się uczestnikiem łaski i chwały Jego. Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pana mojego. Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, któryś chciał, aby przedwieczne Słowo Twoje za zwiastowaniem anielskim w żywocie błogosławionej Maryi Dziewicy wzięło ciało swoje, daj nam proszącym, abyśmy, którzy ją prawdziwie Matką Bożą wyznajemy, za jej też przyczyną byli wspomagani. Amen. Litania na zwiastowanie Pańskie. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. O Maryjo, której Archanioł Gabriel zwiastował poselstwo niebieskie, módl się za nami. O Maryjo, którą Archanioł nazwał pełną łaski i błogosławioną między niewiastami, módl się za nami. O Maryjo, na którą zstąpił Duch Święty, módl się za nami. O Maryjo, którą zacieniła moc Najwyższego, módl się za nami. O Maryjo, po której słowach niech się stanie, zostały uweselone niebo i ziemia, módl się za nami. O Maryjo, w której łonie przedwieczne Słowo ciałem się stało, módl się za nami. O Maryjo, jutrzenko jaśniejąca, która zwiastowałaś światu przyjście Słońca Sprawiedliwości, módl się za nami. O Maryjo, mężna niewiasto, która podałaś światu chleb życia, módl się za nami. O Maryjo, kolumno ognista narodu wybranego, módl się za nami. O Maryjo, świątynio wiekuistej chwały, módl się za nami. Od wszystkiego złego wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od wszelkiego niebezpieczeństwa wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od sideł szatańskich wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od pożądliwości ciała wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od przekraczania przykazań Bożych wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez zjawienie się świętego Archanioła wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez jego chwalebne pozdrowienie wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez jego zwiastowanie przynoszące zbawienie wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez udzieloną Ci łaskę Ducha Świętego wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez przybycie do Ciebie mocy Najwyższego wybaw nas wstawieniem się Twoim. My grzeszni prosimy Cię, wysłuchaj nas, abyś nam łaskę Ducha Świętego wyprosić raczyła. Wysłuchaj nas, abyś nam cnoty potrzebne do zbawienia wyjednać chciała. Wysłuchaj nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Módlmy się. Boże, z Twojej woli w łonie Maryi Dziewicy odwieczne Słowo przyjęło ludzkie ciało. Spraw, abyśmy wyznając, że nasz Odkupiciel jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, zasłużyli sobie na udział w Jego boskiej naturze. Przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.